Oho, idzie tu! Wagarowicz z Hero Wzlotu, obecnie szkolny łobuz numer 1.
Zmieniłem się, Jerry. Przeszedłem na ciemną stronę. O nie, nie spałem dziś w piżamie. Tylko w samych bokserkach. I w t-shircie. I w podkolanówkach. I w wełnianych getrach mamy.
Jo, stary, na pewno chcesz wsiadać w tym do autobusu? Bo wiesz, narazisz się na kpiny. Ja bym kpił.
Nie mam innego wyjścia. Jak wyjdę ze szkoły, nikt nie może mnie rozpoznać. Ale nie bój nic! Nigdzie nie ruszam się bez protonowego miecza z planety Zumax! O! Wziąłem też antynapadowy gwizdek.
<laughs> Nadal pamiętam rozpaczliwy gwizd, jak piguła wyczesywała ci kołtuna do klasowego zdjęcia. <laughs>
Zobaczysz jeszcze pomszczę kołtuna mego? Ale tymczasem Laser-Man żegna! Ktoś zamknął. Laser-Man żegna!
Pod śpiewającym miecznikiem.
Nie wiem, gdzie jest ten śpiewający miecznik. Powinni powiesić tu jakiś szyld czy coś. Dziękuję. Dziękuję, uratowałeś mi życie. Ten dziwny przebieraniec uratował mi życie. Kim jesteś?
Ja jestem Laser-Man! Laser-Man żegna! Ej, ogarnijcie się ludzie! Jak mam wyjść z klasą w takich warunkach? A!